Cześć, z tej strony Szymon 350. Dzisiaj widzieliście przejazdy pociągu, tak jak już przedtem w opisie widzieliście, że to pospieszne do Niemiec. A dlaczego? Ja często jakby, jeżeli jeszcze PKP, to jeżdżę pociągami pospiesznymi i dlatego taki pospieszny do Niemiec to był dobry filmik na dzisiaj. A dlaczego pospieszny do Niemiec? No też dlatego, że ja nigdy nie byłem pospiesznym do Niemiec, ale to jest akurat też z tego powodu, że akurat mam wagon niemiecki, a Intercity do pospiesznych składów bardzo dobrze do tego pasowały. Trzecie pytanie, to znaczy ja je sobie sam zadaję, bo wy mnie w komentarzach jeszcze się nie pytaliście o nic. Jak ten? Po prostu ja Wam bardzo dziękuję za to, że już mam 14 subów. Tam w tym filmie Piko Husarz bardzo dużo wyświetleń. W filmie ten. Czekajcie, bo to już było 2 miesiące temu, ja w ogóle zapomniałem nazwę jego. Top 10 najlepszych piłkarzy na świecie, też dużo wyświetleń, 5 łapek w górę. Tydzień temu wysłałem filmik typowy PKP Intercity, makieta, 5 łapek w górę w tydzień, więc Wam bardzo za to dziękuję. Także zachęcam do subskrypcji kanału.
Jakbyście zasubskrybowali, to to jest bardzo motywujące do tego, by nagrywać filmy i po prostu byłoby mi tak lepiej. A zatem jeżeli chcecie oglądać w ogóle makiety, bo jak widzicie za mną jeszcze ona nie wisi, jest akurat postawiona, na razie tak dziwnie. Jeżeli widzicie za mną stoi druga makieta, z której też będą relacje, była druga relacja. No i w ogóle zapraszam do subskrypcji kanału i po prostu dziękuję za 14 subskrypcji, a ja już się z Wami żegnam. Szymon 350, subskrybujcie. Pa!